No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj wam pokażę chyba najlepszy sposób na wbijanie coinów w Timber Champions, co wam pozwoli wbić bardzo dużą topkę, bo byłem chyba ostatnio trzydziesty i w dwadzieścia minut wbiłem dziesiątą topkę, teraz trochę spadłem, bo sobie teraz ogólnie otwieram, więc jak wam się spodoba odcinek, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i też yy, możecie wbić na Discord, a my lecimy do odcinka, więc tak jak już mówiłem, dzisiaj wam pokażę jeden z najlepszych sposobów na wbijanie coinów w Timber Champions, ale zanim przejdziemy do odcinka, to też zapraszam was y, na, do linku w opisie do mojej nowej gierki, która wyjdzie w grudniu, czyli, czyli <clears throat> Farming Simulator. Też możecie wbić na studio, bo tam liki będą na dwieście pięćdziesiąt y, favoritesów będzie leak, ale to na razie tam wiecie, <laughs> mo-, może się tam wbijać, a ja już sobie odebrałem skrzynki, chyba wszystkie. Pójdźmy sobie jeszcze na Candy, zakręćmy tym kołem, bo wczoraj sobie nie kręciłem. No i odblokowałem właśnie ten kryształ, jak widzicie. I wszyscy mówią, że on jest mega słaby, ale okazało się, że dla mnie, on, mi się chyba przyfarciło troszkę, bo jest chyba dobry. W ogóle patrzcie, ile mam boostów. Na razie nie, raz tylko zużyłem ten sposób, ale powiem wam, że on serio jest mega fajny. Ja ogólnie mam takie coś i <clears throat> oni myśleli, że to jest tylko na pół godziny, a tak naprawdę to jest trochę na dłużej. Więc ja już wam zaraz pokażę, jak wbijać bardzo dużo coinów, około dziesięć D chyba to było z, z, z moimi petami w sumie, bo ja mam takie pety. Trochę sobie team zmieniłem, ale tak wyglądają moje pety, więc chyba git. I z takimi petami chyba potrafię około dziesięć D w dwadzieścia minut. Więc tak, co trzeba zrobić? Na pewno musicie mieć, y, tutaj ostatnią, y, ostatnią, z ostatniego aksa. I teraz, teraz tak, odpalamy sobie boosta na to i na to. Psujemy sobie te największe drzewa, które są. Musimy sobie je zepsuć. Więc jedno. Już dostajemy, no, dostajemy sto N na zbiciu takiego jednego drzewa. Więc bijamy tutaj trzecie. Mamy tam czwarte, bo ono się od razu respi. I patrzcie, jak zbijemy sobie, to, to od razu wychodzimy z gry. Wbijamy znowu na serwer, tylko musimy się z-, wczytać, więc zaraz, e, wracam. Tylko niestety jak nie macie prywatnego serwera, to to wam się prawdopodobnie nie uda i nie wiem, czemu mam czarny ekran, ale z-, ale pamiętajcie o łapce w górze i subika, subiku, jeżeli chcecie, abym wbił tym topkę, bo to serio jest bardzo dobry pomysł, tylko jak ktoś to <laughs> zobaczy z topki, no to pewnie będzie rip. No jak masz dobry internet, to to na pewno szybciej będziesz wbijał, ale zobaczcie, minuta dopiero minęła, a ja już zrobiłem trzysta N, więc sobie teraz, y, będziemy chyba tak farmić przez te około pół godziny i chyba będziemy się widzieć, albo po prostu No, a drugi test mi się nie chce robić, bo na przykład z takiego jednego drzewa, jak zbijemy całe, mamy, jak widzicie, w sensie ja, ja mam sto N, a z takiego większego drzewa dostaję jeden N, czyli dwieście takich drzew bym musiał zniszczyć. Nie, sto takich drzew, sorry, żeby dostać jedno takie drzewo. Więc to jest opłacalne, bo już widzicie, wbiłem jeden D E, więc jak widzicie, jeden z najlepszych sposobów ogólnie. O Boże, klika mi się coś. Teraz znowu join. Teraz znowu będziemy wbijać. No i właśnie o to chodzi w tym, yy, w tym sposobie, więc wydaje mi się, że on jest mega dobry. Jak, kurde, no, nie wiem czemu to tak... Okej. Więc widzimy się chyba, kiedy się skończą te wszystkie boosty i wtedy zobaczycie, ile się zmieni. No jak już widzicie, pofarmiłem sobie trochę. No i jak widzicie, wbiłem sobie tutaj osiem D E, więc w dwadzieścia minut osiem D E to moim zdaniem bardzo dobry wynik. Jeszcze musimy sprawdzić, ile wbiłem w topki, bo byłem szesnasty. Zobaczymy, które teraz będę. Możecie mi napisać, ile miałem też gemów. Gemów nie za bardzo farmię, ale tak tylko co? Ktoś tu już wydał pięćdziesiąt tysięcy robuxów. Ja. Dobra, ale to nieważne. Weź, weźmy sobie tutaj czterdzieści siedem tysięcy, a ja mam pięć, dwadzieścia pięć. Tutaj open eggi, to, to też mogę sobie pomarzyć. Mam dwieście. Tutaj jest tyle. A na przykład patrzcie, ile ja mam tych kotków dziwnych. Więc no trochę ich mam. Crystals. Boże, ile ludzie mają tych crystalsów. A w sumie y, nie jest źle, moja liczba nie jest zła, tylko dalej te coiny się nie wczytują. Ale jak widzicie, wbiłem bardzo dużo y, tych coinów w dwadzieścia minut. Tylko to wystarczy mieć boostek, nie boost, no to najwyżej cztery D E będziecie wbijać. W sensie, Boże, czemu ja to mówię? Tylko mo-, na moje pety, a wy pewnie nie macie <laughs> lepszych petów ode mnie, więc trochę mniej, ale mogę wam zagwarantować, że prawdopodobnie, o, dobra, jesteśmy i jesteśmy szesnaści, a byliśmy sze-, nie, my jesteśmy czternaści? czterna-, tak. A byliśmy tutaj, więc wydaje mi się, że git. I jeszcze jakbym raz to zrobił, to bym był około dziesiąty, później dalej, dalej, więc osiem D E, prawdopodobnie to jest najlepszy sposób, nie jestem pewny, bo zwróćmy uwagę, <clears throat> że właśnie pójdźmy sobie na to samuraj. Jak zbijemy sobie takie drzewko, a najczęściej będziecie takie niszczyć, dostajemy prawie jeden N, w sensie ja dostaję, a tutaj na dwa dostajemy siedemnaście, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden za zbicie takiego drzewka, więc jeżeli, no w sensie trzeba być ciągle przy kompie, ale to jest najlepszy sposób, jak jesteś przy kompie, a jak nie, no to niestety musisz sobie autofarma, ale autofarm czasami się tak buguje, że idziesz ci z tego, na przykład powiedzmy, że tu jest drzewo, idziesz ci tu i nagle, zac-, i nagle się buguje i I się zatrzymuję po prostu, bo jak zrobię sobie tak, no nie da się. Czy... Aha, ja tak mogę psuć, jak jestem w tym? Czy ja znalazłem właśnie... Haha! I tak się da psuć drzewa. No dobra, więc widzowie, <clears throat> zróbmy tak, że jeden like równa się dwieście pięćdziesiąt N w następnym odcinku. Czyli jeżeli będziecie chcieli mnie wymęczyć, żebym wbił sto D, albo tego nie zrobicie, bo czterysta łapek to dla was za dużo. Jeżeli chcecie, żebym wbijał topkę, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, wbijcie na Discorda i napiszcie komentarz. I też możecie napisać, czy mam wrócić do Rebirth Champions X, bo zrobiłem ankietę, ale ludzie chcą, żebym wbijał w Timber Champions, więc to już od was zależy. I napiszcie jakieś różne ciekawostki, easter eggi, które są na mapie. Chciałem zrobić jakąś nową serię, czyli chyba już każdy wie jaką, <laughs> Pogromcy Mitów. A ja prawdopodobnie może sobie pójdę potwierać, ale zanim skończymy odcinek, przypominam wam, w sensie przypominam, chciałbym ogłosić konkurs na takiego peta. Jedyne co wystarczy napisać to yy, Ka- Kasumi, tak, Kasumi. Yy, musicie napisać Kasumi, żeby wygrać takiego peta, więc jak wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę, suba dzwonkiem, wbijcie na Discorda mojego i na Discorda mojego studia, wszystkie linki są w opisie. No i co, widzimy się jeszcze dzisiaj, bo drugi odcinek muszę wstawić. No i co, nara!